Siema. Ej, nie wiem, dlaczego się tamten film wrzucił jako pierwszy. Przepraszam, zły film wrzuciłem w ogóle jako pierwszy, ale niech będzie, niech będzie. Więc dzisiaj przegląd rynku, po tym, co się wydarzyło na Kopenhadze. Także co? Zobaczymy sobie, jak to się zachowuje. I teraz tak, jakie ja mam predykcje? Moje predykcje są dosyć proste. Zachęcam do oglądania, dowiecie się na początku Skinspanki, jeżeli chcecie, wejdźcie sobie. Kod Zon, link w opisie. Można sobie odpalić, poszukać czegoś, posnajpić i tak dalej. Także co, lecimy. A więc, jeżeli chodzi o to, co się dzieje na rynku w tym momencie, to mamy, jakby to powiedzieć, po dwóch stronach ludzi. Po jednej stronie ludzie, którzy mówią coś na zasadzie: o nie, to borderless, przegraliśmy. Drudzy patrzą na te naklejki i mówią: no borderless, ale poprzednie były fajniejsze. I dla mnie osobiście ten Major wygląda tak jak Rio Borderless. Że on wygląda chujowo, ale jest borderless. I ja powiem tak. Nie ma pozytywów dla mnie. Dla mnie pozytywem by było albo zjechać do totalnego zera, tak całkowicie do zera, bo ja tylko i wyłącznie już na to byłem nastawiony. To widzieliście w moim poprzednim filmie. Że ja jestem, nie wiem, w ogóle, z jednej strony ja się tak cieszę. Jest we mnie tyle radości, że to jest borderless. Jest tyle radości, że to by mogło rozjebać wszystko. I z drugiej strony jestem zawiedziony, bo widzę, że to nie rozjebie wszystkiego. W sensie, że te naklejki jednak mimo wszystko, te kapsuły mimo wszystko odbijają. Że pomimo tego, że jest przemiał, to to wszystko sobie gdzieś tam, że to sobie spadło, ale nie na tyle, na ile chciałem, żeby spadło. I teraz tak. Możemy sobie zobaczyć Stock, Holo, jak się to prezentuje. No po ile to chodzi. W ogóle widzę, że taki Nexa to w ogóle ani drgnął. Bumycz tak samo, to wszystko stoi w miejscu. Tyloo w ogóle się nie ruszyło, wyjebane jajca, kurwa. Mouse, jeżeli chodzi o mouse, sobie stoi. W ogóle naklejki stoją, nic się nie dzieje. W ogóle wyjebane mają takosę, siedzą na rynku. Tylko gdzie jest jeszcze w ogóle Copenhagen Flames? To bym się zapytał. A, po tyle, po ile było i chuj. No właśnie, no tutaj ogólnie nic się nie dzieje. Na kapsułach jest więcej ruchu, leciutko. Tam rzeczywiście trochę bardziej. Gdzieś to ma miejsce, ale nie ma takiego rozwalenia tego całego rynku. Czyżby Rox w ogóle nie, on chyba po tyle był. W ogóle na Cloud9 zobaczcie, co się wydarzyło, to jest śmieszne. Że ta naklejka najpierw spadła do 85 zł, ludzie się wyprzedali, a teraz już wraca i za chwilę będzie pewnie drożej niżeli jeszcze przed chwilą. Dosłownie. Naklejka spadła i wraca i będzie za chwilę drożej niż przed chwilą. Także to jest naprawdę <laughs> ciekawe. Zobaczymy, kiedy dostaniemy też te naklejki nowe. No bo w ogóle Mauzik, który się spierdolił, ale w sumie to już sobie odbija.
No, właśnie o to chodzi, że ludzie ogólnie na samym początku spanikowali, bo borderless, potem zobaczyli naklejki i powiedzieli, no, mogło być gorzej. W ogóle to ciekawe, że Paryż się tak zjebał. Pytanie, do ilu się jeszcze zjebie. Znaczy powiem w ten sposób. Ilość pieniędzy, która już w tym momencie uciekła z rynku, jest popierdolona ogólnie. To pamiętajcie, ilość pieniędzy, która już teraz znikła z rynku, i tak jest bardzo, bardzo duża. To jest ważne, że no, to jest przede wszystkim. Więc ten rynek anyway będzie za chwilę w gorszej sytuacji niż był przed. Na pewno Copenhaga nic miłego na nim nie wprowadziła. Także tutaj takie ala przede wszystkim, nie? Że tak jest. Wydaje mi się mimo wszystko, że dla ludzi, którzy chcieli mieć stare naklejki, bo im się podobały, to po prostu Copenhaga nie będzie możliwością gdzieś tam, żeby iść w takie same, tylko będzie to taka trochę tańsza i gówno alternatywa. Będzie to taki trochę, nie wiem, no takie będzie to dziadostwo dla ludzi. Tak przynajmniej mi się wydaje, więc nie byłbym zdania, jakoby ona była jakimś game changerem na rynku. Ona jest raczej czymś na zasadzie my nie, to jest dosłownie tak, jakby Valve powiedziało to, co mi się też wydawało, że my nie chcemy fabryki milionerów, ale już nie maksymalny rozpierdol. Że my nie chcemy, żebyście mieli milion, 2 miliony, 5 milionów i tak dalej, ale też nie chcemy, żeby wszystko zostało rozjebane. Ja bym tak ogólnie czytał, gdybym miał czytać to, co Valve zrobiło. No i co? No i teraz pytanie, czy to jest dla nas pozytywne? Tak, jak najbardziej. Da się tu coś rozegrać, za chwilę dostaniemy naklejki. Ja już plus minus wiem, co jak wycenić, co się będzie działo, co można zrobić. Pytanie, kiedy będą naklejki, tego jeszcze nie wiem, w ogóle się nie zastanawiałem nad tym. Więc co? Raczej pozytywnie co do tego update'u. I tak, znaczy w sensie pozytywnie, no. No chociaż, no mówię, to tak jak na samym początku. Chciałbym, żeby albo była, chciałbym takiej wizji absolutnej. Takiego jakiegoś maksimum. Tak, żeby to poleciało tak albo do zera, albo do miliona. A tu naprawdę mamy coś, co będzie ten rynek pewnie długoterminowo lekko uwalać, bardziej niżeli polepszać, ale no rozumiecie, o co chodzi. No i teraz jeszcze pytanie, czyli 2021 capsule. I tu się zastanawiam, ile procent supply'u Challengersów przeszło przez rynek. <laughs> Kurwa. To jest droższe niż było. <laughs> Zajebiście. Pojebane. No to zajebiste. No to zajebiście. No to kurwa. Ale się wyprzedali. Hu, hu, hu. Kurwa, koniec świata. <laughs> O, no to rzeczywiście. Antwerp.
Co tu się wydarzyło? Legendy. No tu jest troszeczkę więcej tego. Trochę więcej pieniędzy przeszło przez Antwerp. Ale co no. Jakie będą z tego wyniki, to się zobaczy. No troszeczkę. Bardziej to bije w Antwerp niż Sztokholm w każdym razie. No i tyle. Yo.